Świadczę na chwałę i cześć naszego Boga i Ojca Niebiańskiego, że mniej więcej cztery lata temu w proroctwie Pan oznajmił mi, że nadejdzie ciężki moment, że ktoś z moich bliskich będzie w niebezpieczeństwie. Około czterech miesięcy temu Pan ponownie przypomniał mi to proroctwo za pośrednictwem Ducha Świętego, że nadszedł ten moment, ale żebym nie był smutny, ponieważ On pozwala na to, aby wszystkich zaskoczyć i pokazać swoją potęgę. Tak się stało. Moja żona miała wypadek, w którym to została potrącona przez autobus transportu publicznego. Uderzenie było czołowe i tak mocne, że została odrzucona na mniej więcej siedem metrów. Gdy dotarła do mnie ta wiadomość i przybyłem na miejsce wypadku, aby ustalić, gdzie jest moja żona, był to dla mnie moment traumatyczny, ponieważ nie mogłem jej znaleźć. Widziałem autobus, karetkę pogotowia, ale nigdzie ich jej nie mogłem znaleźć. Wtedy powiedziano, że nic nie można dla niej już zrobić. Kiedy weszłem do karetki, zobaczyłem ją bez oznak życia. Jako człowiekowi spowodowało to u mnie dużo smutku. Czułem smutek ze względu na nią i sytuację, jaką przeżywała. Z miejsca wypadku zabrano ją do szpitala, ale kiedy ją zobaczyli, lekarz spojrzał na mnie i powiedział mi, że nie można już nic zrobić. Wykonali badania obrazowe, powiedziano mi, że jej mózg, kręgosłup są w złym stanie. To samo biodro, że tak naprawdę jej organy uległy zniszczeniu, że cały kręgosłup i biodro uległy zniszczeniu. W tym momencie widzieliśmy wielkość Bożą, ponieważ przed przywiezieniem do szpitala Suba Pan pocieszył nas za pośrednictwem członka rodziny, z którym się skontaktowaliśmy. Ten członek rodziny powiedział nam, że Pan w śnie pokazał mu, że odtwarza pewną osobę, jednak nie widział twarzy tej osoby, ale widział, jak Pan odtwarzał jej kość po kości i kręgosłup. Widział, jak Pan odbudował jej organy, biodro i w tym śnie Pan mu powiedział, że jest już ona zdrowa. Tak więc, kiedy dotarliśmy do szpitala, żona wciąż była nieprzytomna, ale widzieliśmy wielkość Pana, ponieważ ta osoba z kościoła powiedziała nam, abyśmy się nie martwili, bo ona jest już zdrowa, że Pan się objawił, ją uzdrowił. Tak więc, kiedy w szpitalu lekarze ją zobaczyli, nie mogli pojąć cudu, którego doświadczali. I pytali się, jak to jest możliwe, że ona potrafi usiąść i że mówi. Powiedziałem im, że mamy Boga, który mówi i złożył nam obietnicę w proroctwie, że ochroni jej życie i że jesteśmy z Kościoła Bożego Ministerstwa Jezusa Chrystusa Międzynarodowy i że to jest cud, który Bóg uczynił. Bracia, To, co jest najbardziej zadziwiające, że kiedy żona wyszła ze szpitala po tym ciężkim wypadku, dostała tylko siedem dni zwolnienia lekarskiego. Lekarze uargumentowali to, mówiąc, przecież ona nic nie ma, jest zdrowa. Dla nas jest to wielkość Pana, który dokonał tego wspaniałego dzieła.
Bracia, daję świadectwo na cześć i chwałę mojego niebiańskiego Ojca. Pan objawił mi, że będzie chronił moje życie. I tak, kiedy trzynastego sierpnia wyszłam z kościoła o godzinie dziewiętnastej, szłam sobie spokojnie, aż w pewnym momencie straciłam przytomność. Dalej nic nie pamiętam. Obudziłam się dopiero w szpitalu, gdzie powiedzieli mi, że minęły cztery godziny. Lekarze zrobili mi badania i powiedzieli, że wyniki są bardzo złe i że nie ma nic, co można by było dla mnie zrobić. Mój kręgosłup był całkowicie zniszczony, narządy i biodra poważnie uszkodzone, a w mózgu znajdował się ogromny krwiak. Lekarze mówili mi, że nawet jeżeli wydobrzeję, to będę tylko leżeć lub spędzę resztę mojego życia na wózku inwalidzkim. Po tym wszystkim przenieśli mnie do innego szpitala, żeby przeprowadzić dalsze badania. I tam czekała na nas wielka niespodzianka, bo na drugi dzień, kiedy lekarze patrzyli na wyniki, byli w szoku, ponieważ wszystkie wyniki wykazywały, że jestem zdrowa, nie miałam żadnych złamań, nie miałam krwiaka mózgu, byłam całkowicie zdrowa. Lekarze byli w szoku i mówili, ale jak to się mogło stać? Pytali mnie, czy aby na pewno mnie nic nie boli. A ja mówiłam im tylko nie, nic mnie nie boli, czuję się bardzo dobrze, dzięki Bogu. Bóg dokonał wielkiego dzieła, Bóg dokonał cudu. I mówiłam dalej, ja jestem chrześcijanką, chodzę do kościoła, w którym Bóg mówi, w którym Bóg objawia się poprzez dar proroctwa. I Bóg powiedział mi, że ochroni moje życie i daje o tym świadectwo. Lekarze byli bardzo zaskoczeni i zdumieni, słysząc moje słowa. Nawet pewna pielęgniarka przyszła do mnie następnego dnia i mówiła, cudowna pani, wszyscy nazywają panią cudem. A ja powiedziałam, ale dlaczego? A ona, że to, co się ze mną działo, było wstrząsające, że byłam na krawędzi śmierci, a teraz widzimy panią tutaj uśmiechniętą, nic panią nie boli. To jest naprawdę zdumiewające, a ja jej powiedziałam, chwała należy się Panu, bo to On dokonał tego dzieła. Później wypisali mnie ze szpitala i dali zwolnienie lekarskie.
Ale chciałam Wam też opowiedzieć o bransoletce. Walczyłam o nią z całych sił, bo lekarze chcieli mi ją usunąć z mojego nadgarstka, ale ja do dzisiaj ją noszę, bo dostałam ją podczas studium biblijnego na arenie Movie Star. Ale lekarze mówili mi wtedy, że nie mogę mieć nic na ręce w trakcie badań. Ale ja powiedziałam im, że ta bransoletka nie posiada żadnego metalu i walczyłam o to, aby mi jej nie zabrali. I w tym momencie przypomniałam sobie słowa Boga, kiedy mi powiedział: będziesz cieszyć się spotkaniem z moją ukochaną córką podczas studium biblijnego, będziesz bardzo szczęśliwa, będziesz bardzo zadowolona, będąc pośród moich dzieci i będziesz szczęśliwa. I Słowo Boże się wypełniło, ponieważ Pan pozwolił mi uczestniczyć w tej duchowej uroczystości. Byłam bardzo zadowolona, bardzo szczęśliwa i raduję się tym błogosławieństwem, które mój Pan mi podarował, bo tego dnia czułam ogromną radość i szczęście i dziękuję siostrze Marii Luisie za to, że mogłam ją zobaczyć. Nie mogłam być tak blisko niej, widzieć, jak Bóg objawia się za jej pośrednictwem i jak nas błogosławi. To było dla mnie ogromne szczęście i dziękuję Bogu i daję Mu cześć i chwałę za to, że pozwolił mi przeżyć te wszystkie cudowne chwile.